Dryn, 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 dryn. Halo, halo.
Jezu!
Nocna zmiana!
Co?
Nocna zmiana, szybko.
No co ja znowu? Godzinę, no!
Już 5 razy, no. Jest druga w nocy, zobacz na zegar u góry.
Jezu.
Bo ostatnio w kosmosie zainstalowali.
A, no tak. Jezu, spaliśmy 2 godziny, no to jest jakieś porąbane.
No 5 godzin, zobacz, u góry jest druga w nocy, zegar, widzisz?
A tak.
Zobacz.
Chyba mam jakieś złe poczucie czasu.
No.
Chyba choruję na taką osobę, zobacz. W ostatnim odcinku też miałem jakieś...
Czekaj, czekaj, ja coś tam widzę. Tam, zobacz. Widzisz coś?
Ja też. O, czekaj.
I co tam jest?
Chodźmy to zbadać, jak prawdziwy...
Ej, uważaj, bo to może być niedźwiedź. Ja pójdę pierwszy, bo w sumie ja już nie mam po co żyć.
A może będzie płetwa błękitny, bo coś chyba w wodzie, nie?
No.
To może być płetwa błękitny.
Dziecko! Dziecko!
Gdzie, co?
Dziecko! To jest dziecko!
Dziecko w rzece.
O, nic ci nie zrobimy, dziecko.
Co? Dziecko, spokojnie.
Dziecko.
Masz nowego tatę i nowego wujka.
No stój, nic ci nie zrobimy, bo cię nie wezmę.
Dziecko!
Dobra. Ej, daj mi te 512 dolarków z tej wypłaty, co dostałeś.
O, ale ja już ci dałem wcześniej.
A no tak, faktycznie.
Dokładnie. No tak, tak. Dobra, to chodźmy, chodźmy. Jest.
Kończyłem i uwaga, uwaga. Wow!
Ej, to powiększone jest, ładnie.
Oj, zobacz tu.
Ale czemu mamy łóżko z rdzy? Może przydałoby się to jakoś odrdzewić.
Bo musiałem trochę zaoszczędzić.
Co? Musimy to troszeczkę jeszcze odrdzewić, wiesz? Później. Bo strasznie ten.
No to za później. O fuj!
Pójdziemy z tym do jakiegoś tego.
Śmierdzi, śmierdzi. Ja to muszę zamknąć te drzwi.
Ja też. Dobra, wytnij.
Ej, wejdź tam, musisz go wytrzeć, musisz. No idź, no zrób!
Nie, to jest już, to jest twoje łóżko.
Wejdź tam, no ja tego nie zrobię. Wejdź tam.
Dobra, wejdę tam. O fuj! A! Co tam jest? Wejdź tam lepiej ty! Wszystko w kupie tam.
Co tu się dzieje? Jezus Maria, wszystko w kupie!
To dziecko...
Co tu się dzieje?
No. Dobra, dziecko, chodź dziecko, poczekaj. Musimy się wykąpać, dziecko.
Chodź, idź!
Siedź tam, kąp się. Patrz. I wejdź tutaj. I patrz, ono się kąpie, zobacz.
Ja się...
Tak, tak może sobie wycierać dupkę, zobacz.
No faktycznie.
Dobra, już jest wytarta. Teraz idziemy się nauczyć mówić.
Weź go ubierz, bo on nie ma spodni. Fuj, fuj.
Ue. <laughs> No to otwórz mi te drzwi do łazienki, no.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, to jest dziewczynka czy chłopak. Weź mu zdejmij spodnie, zobaczymy.
Nie no, dobrze, no musimy żyć.
O, chłopak! O, gdzie on jest?
Nie no, musi...
Gdzie on jest?
Co? On jest w stole.
O nie!
Czekaj, on się dusi. Dobra, ej, musimy, wiecie co? Musimy go nauczyć mówić, Matios. Bo tak to nie będzie.
No właśnie wiem. Ho, idziemy go nauczyć mówić.
Idziemy już.
Jesteśmy już.
No, dziecko, to jest...
Daj mi tutaj to dziecko na to.
Dobra, weź się tutaj. Dziecko, teraz się idziesz nauczyć mówić.
Idź.
<laughs> Na, na, na.
Mów albo spadasz.
Dobra, powiedz tata, albo cię zrzucimy z góry.
Mów albo sprzedasz. Albo auto. Albo auto.
Wujek.
A, fajnie.
Bardziej lubi wujka.
Tata.
Tata powiedział.
O, no i ciebie jednak.
Pomocy!
Świetnie.
Weź mnie na kary!
A,
O!
nie mogę cię, bo jesteś za duży. Dobra, ja lecę na lot.
Pokażę ci, jak dorośli.
Dobra, dziecko, zostawiamy cię tutaj. Ja lecę już.
Nie, ja tu wracam.
Dobra, to wróć tam, wróć tam.
Ała! A! A! Ała.
Co ci się tam stało, Matiosy?
Dobra, wyciszyłem się.
Jezu, Matios. I czemu to dziecko siedzi tak na skraju?
Jedna łapka w górę, to wjeżdżam do wody autem.
Dziecko idzie się zrzucić z tej góry.
Trzy łapki w górę, spadam z góry autem. Dobra, ciszam się. No dobra.
I 3, 2. Spadł sam.
Gdzie jest dziecko?
Spadł.
Dziecko!
A!
Dziecko!
Spadałem sami. Ałaj. Dobra, trudno. Chodźmy.
Mów albo spadasz.
No boli cię.
Mów.
A, złamałem sobie nogę.
Ała!
Matiosy.
Przyciasnąłem cię! A. Ała.
Ałaj.
Ałaj.
Ałaj. No i co narobiliśmy?
Ałaj.
Po co weszliśmy na tą górę?
No nie wiem, żeby go nauczyć mówić. A masz tym, przez ciebie to wszystko.
A,
A masz i plackować.
nie.
O! Ile z wypłaty dostałem?
No.
Aż 1900 aż dostałem z wypłaty.
Wow, no super.
Fajnie. To może jakiś kupię Mika and Motors. Może motor kupię.
Nie.
O, idziemy. Może kupię motor. A gdzie jest wujek w ogóle? A nie wiem, gdzieś poszedł. O, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pan chce kupić? Witamy w sklepie Mike Motors, najlepszy sklep na świecie.
Ja bym chciał kupić motor.
Super mamy auta.
Za niego ile będzie?
Taki motor kosztuje około 100 tysięcy.
A tak serio?
Ale jak chce pan, to możemy zrobić panu zniżkę.
Ale nie, tak serio to kosztuje 1600, nawet tu piszę.
Co to jest?
Dobra.
Co to jest?
Co to? Dobra, to kupuj pan ten motor za 1600.
Co to jest?
Tylko musimy tam pan dać kasę.
Dobrze.
Czy pana stać na to?
Tak, no to proszę, niech tutaj pan będzie, bo tutaj chyba się daje.
Dobrze, dobrze. Da radę tutaj.
Już panu daję 1600.
No. Dobra, dziękuję.
Proszę bardzo. I mam już w ekwipunku ten motor.
Tak, już jest już ten. Już jest.
Dobrze. To do widzenia.
No, to do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Dziękujemy za wizytę w naszym sklepie.
Dobrze, do widzenia. A gdzie może być ten wujek? Ej, wujek to ty? Ej, gdzie ty byłeś?
Tak.
Gdzie ty byłeś?
Ja sprawdzałem fajerwerki. A bo chciałem kupić nam fajerwerkę. Tylko mnie nie stać na żadną.
A wiesz, że kupiłem motor?
Znaczy chyba mnie nawet stać. Motor?
No!
Ale wiesz, że motor jest jednoosobowy?
Ale mogę dać kary. Gdzie z dzieckiem będę się poruszać, a ty na piechotę.
No dobra. Niech ci będzie.
No dziecko jest ważniejsze trochę od ciebie.
Dobra. Ej, poczekaj. Ej, bo mnie stać na fajerwerkę. Może kupimy fajerwerkę.
No to, a jaką? Dziecko, nie rób.
Kupmy to na...
Ej, dziecko!
Którą?
Stój!
Ej, dziecko, wybierz fajerwerkę.
Dziecko, wybierz fajerwerka.
Wybierz fajerwerkę, dziecko. To?
To?
Dobra, to kupuję ją. Mam ją.
Dobra, to chodź.
Okej. Dobra, chodźmy. No, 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 no.
I uwaga!
Już.
Zobacz, co mam w inwentory. Patrz!
Co masz w inwentory? Jak mamy motor, to... Jezu, ale ty kupiłeś motor?
No.
Za ile go ty kupiłeś?
1600.
1600, tak?
Tak. I zobacz, uwaga! Fajerwerki! Dziecko, patrz do góry! Patrz!
Nie.
Wow!
Nie?
Nowy rok!
Wow!
Czemu płaczesz?
A wiecie, że my kupuje fajerwerki?
Dziecko płacze!
Nie, naprawdę dziecko płacze? Olo, dziecko, nie płacz. Chodź, dziecko wyszło.
Dobra, jeszcze jedne.
A nie, dziecko ten.
Tutaj.
Nie, nie jest za głośno dziecko.
Wow!
Odpal fajerwerkę.
Patrz!
Przepraszamy cię, dziecko, to tylko jeden raz tak było.
Za głośno.
Chodźmy do domu się wykąpać.
Nie, pierwszeństwo ma dziecko.
Chodźmy już.
To ja przygotuję nam coś do jedzenia może.
O Jezus Maria! O Jezus Maria!
Każdy dzisiaj dostaje po jedno guacamole.
O! Guacamole? To idę bez wytartej dupy! Dawaj mi! O, dobra.
Ale że Mat nie wyściera swojej dupci.
<laughs> Nie mamy papieru.
Dziecko, proszę już iść.
Mm-mm.
Dziecko, dziecko, no na ręce idź no. Ja mam jakieś lagi.
Ale dobre guacamole.
Kurde, to jest.
Ale pyszne guacamole.
Guacamole jest pyszne.
<laughs> Jestem tak głodny.
Chodź, dziecko, nie.
O, jeszcze chcę 5.
Dziecko, chodź. Kąpiesz się, dziecko, no ale chodź, dziecko, musisz się kąpać.
Daj mi 5 guacamole.
Weź sobie z lodówki.
Dobra.
Na, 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 na. Dusisz się, no to chodź. No to nie skacz tak, jak się dusisz, no. Dobra. Dziecko się w ogóle dusiło, bo weszło pod wannę.
Niam, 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 niam.
Znaczy no.
Niam, niam, niam.
Czy ty zjadłeś nasze wszystkie guacamolki, jakie mieliśmy?
Am, niam. Tak.
Nie, no ja okradam twój motor, ja już idę.
Nie!
No,
Nie, nie, nie!
żartowałem! Nie ukradnę ci tego motoru. No.
Dobra, chodź dziecko, dziecko, chodź.
No.
Jedziemy na zakupki.
Co?
Jedziemy na zakupki, dziecko.
Naprawdę. Dobra, to ja tutaj... Daj.
To jedź.
Tylko zobaczcie później w niebo!
Wow!
Ja zostanę w domu.
Dobra, to sami jedź tutaj do supermarketu. I wywaliło nam dziecko, wywaliło nam dziecko, więc siemka.
Dobra, to wytniemy tą scenę.